Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. W pierwszy dzień Świąt Bożego Narodzenia w miejscowości Ujazd w województwie opolskim doszło do nietypowego zdarzenia, które wywołało poruszenie w lokalnej społeczności. Z żywej szopki bożonarodzeniowej znajdującej się przy tamtejszym kościele zniknął czterodniowy baranek. Zwierzę zostało oddzielone od matki, co stanowiło poważne zagrożenie dla jego życia, ponieważ w tym wieku baranek mógł być karmiony wyłącznie mlekiem owcy. Mieszkańcy szybko zauważyli brak baranka i rozpoczęli jego poszukiwania na własną rękę. Niestety, mimo ich wysiłków, nie udało się ustalić miejsca, w którym zwierzę mogło się znajdować. Wobec tego podjęto decyzję o powiadomieniu policji. Na zgłoszenie odpowiedział starszy sierżant Krzysztof Kuczmera, dzielnicowy z Ujazdu, który choć zakończył już służbę, postanowił pomóc mieszkańcom. Policjant natychmiast przystąpił do działania, analizując zapisy kamer miejskiego monitoringu. Na nagraniach zauważył rowerzystę oddalającego się z terenu kościoła. Mężczyzna trzymał jedną rękę na kierownicy, a drugą przy ciele, co wzbudziło podejrzenia funkcjonariusza. Wydawało się, że pod kurtką mężczyzna ukrywa coś małego, co przypominało baranka. Starszy sierżant Kuczmera rozpoznał rower, którym poruszał się podejrzany, ponieważ wcześniej, tuż przed Wigilią, zatrzymywał jego właściciela w związku z inną sprawą. Policjant udał się do miejsca zamieszkania 42-letniego mężczyzny, który przyznał się do kradzieży i wskazał miejsce, gdzie ukrył zwierzę. Baranek, wyraźnie wygłodzony, został natychmiast odebrany złodziejowi i przewieziony do szopki, gdzie połączono go z matką. Dzięki szybkiej interwencji udało się zapobiec tragedii. Sprawca, 42-letni mieszkaniec Ujazdu, usłyszał zarzut kradzieży zwierzęcia. Jak podkreślają funkcjonariusze, jego czyn mógł doprowadzić do śmierci baranka, co dodatkowo obciąża jego odpowiedzialność. Teraz mężczyzna stanie przed sądem i odpowie za swoje postępowanie. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy poinformowała o rozbiciu siatki agentów rosyjskiego wywiadu wojskowego GRU, którzy planowali przeprowadzenie działań dywersyjnych na ukraińskiej kolei. Ich celem było utrudnienie dostarczania uzbrojenia i sprzętu wojskowego na front, co miało wpłynąć na zdolności obronne Ukrainy. Informacje te zostały przekazane za pośrednictwem platformy Telegram przez Służbę Bezpieczeństwa Ukrainy. Zgodnie z komunikatem kontrwywiadu zneutralizowano siatkę agenturalną GRU Rosji w ramach specjalnej operacji. Rosyjscy agenci mieli przygotowywać serię eksplozji na liniach kolejowych, którymi transportowane są zasoby wojskowe dla ukraińskiej armii. Podczas akcji udało się schwytać jednego z agentów, który bezpośrednio przygotowywał się do wykolejenia pociągu.
Według Służby Bezpieczeństwa Ukrainy zatrzymany agent zbudował przeszkodę na torach mającą doprowadzić do katastrofy kolejowej. Dodatkowo zamontował wokół torów ukryte kamery stylizowane na ptasie gniazda, aby rejestrować sabotaż w czasie rzeczywistym i przekazać nagrania do zleceniodawców. Zidentyfikowanym agentem okazał się mieszkaniec miasta Równe, który działał na zlecenie jednostki GRU stacjonującej na okupowanym Krymie. Według ustaleń kontrwywiadu agent był częścią większej siatki, w której skład wchodziło dwóch innych zdrajców przebywających na Krymie. Mężczyźni ci zgłosili Rosjanom gotowość do przeprowadzenia dywersji w zamian za 100 tysięcy dolarów. Większość tej sumy planowali jednak zatrzymać dla siebie, a osobie wykonującej sabotaż zamierzali przekazać jedynie 40% wynagrodzenia. Dzięki skutecznym działaniom Służby Bezpieczeństwa Ukrainy udało się udaremnić zamachy i zabezpieczyć kluczowe obiekty kolejowe, które mają strategiczne znaczenie dla obrony Ukrainy. Śledztwo w tej sprawie trwa, a szczegóły dotyczące innych członków siatki i potencjalnych powiązań są nadal badane. 45-letni mężczyzna podejrzany o podpalenie drewnianego krzyża w Gdańsku został zatrzymany przez policję. Mężczyzna usłyszał zarzuty obrazy uczuć religijnych oraz zniszczenia mienia, a jego działanie zakwalifikowano jako czyn o charakterze chuligańskim. Do zdarzenia doszło w piątek przy ulicy Góralskiej w Gdańsku. Według ustaleń policji sprawca podpalił drewniany krzyż, który uległ znacznemu nadpaleniu. Osmoleniu uległ także obraz z wizerunkiem Matki Boskiej, który był zawieszony na krzyżu. Dodatkowo sprawca uszkodził szczeble płotu, który otaczał miejsce zdarzenia. Straty powstałe w wyniku aktu wandalizmu zostały wstępnie oszacowane na 10 tysięcy złotych. Podinspektor Magdalena Ciska z Komendy Miejskiej Policji w Gdańsku poinformowała, że do zatrzymania podejrzanego doszło w piątek, kilka godzin po podpaleniu. Policjanci odnaleźli mężczyznę w jego mieszkaniu na terenie dzielnicy Brętowo. Po zatrzymaniu został on przewieziony do komisariatu, gdzie rozpoczęto czynności dochodzeniowe. W sobotę mężczyzna został doprowadzony do prokuratury, gdzie usłyszał zarzuty. Przypisano mu obrazę uczuć religijnych, za co grozi kara pozbawienia wolności do 2 lat oraz zniszczenie mienia, za co maksymalna kara wynosi 5 lat pozbawienia wolności. Ze względu na chuligański charakter czynu sąd może wymierzyć surowszą karę. Policja wystąpiła do prokuratury z wnioskiem o zastosowanie wobec podejrzanego środków zapobiegawczych. Śledztwo w tej sprawie trwa. Funkcjonariusze analizują dowody oraz przesłuchują świadków w celu dokładnego ustalenia motywów działania sprawcy i okoliczności zdarzenia.
Warszawska prokuratura ujawniła nowe szczegóły dotyczące strzelaniny, do której doszło na początku września tego roku na bazarze Olimpia. W ramach śledztwa jednemu z podejrzanych przedłużono tymczasowy areszt i przedstawiono dodatkowe zarzuty, podczas gdy drugi podejrzany został zwolniony z aresztu i objęty dozorem policyjnym z dodatkowymi obostrzeniami. Przypomnijmy, że w wyniku tego zdarzenia świadek został postrzelony i odniósł poważne obrażenia, w tym ranę wlotową i wylotową, które spowodowały uszkodzenie lewego pośladka i miednicy. Wydarzenia rozpoczęły się, gdy funkcjonariusze, którzy nie byli wówczas umundurowani, prowadzili działania operacyjne na terenie targowiska. Podjęli próbę wylegitymowania mężczyzny trzymającego w dłoniach kilka aparatów telefonicznych. Mężczyzna, zamiast poddać się kontroli, zaczął uciekać, wyrzucając trzymane przedmioty. Policjanci obezwładnili go, gdy próbował przeskoczyć ogrodzenie. W tym momencie na scenę wkroczył drugi mężczyzna, który, jak wynika z dotychczasowych zeznań świadków, usłyszał coś w obcym języku od obezwładnionego mężczyzny. Następnie wyciągnął przedmiot przypominający broń palną i z kilku metrów oddał strzały w kierunku funkcjonariuszy. Jeden z policjantów odpowiedział ogniem. Obaj mężczyźni, w tym strzelec, uciekli z miejsca zdarzenia, zanim zostali zatrzymani przez służby. We wrześniu policja zatrzymała dwóch podejrzanych, 45-letniego obywatela Ukrainy oraz 38-letniego obywatela Tadżykistanu. Obywatele ci usłyszeli zarzuty czynnej napaści na funkcjonariuszy poprzez użycie broni palnej. Obydwaj zostali tymczasowo aresztowani. Jak poinformował rzecznik prokuratury okręgowej w Warszawie, prokurator Piotr Skiba, 38-letni Waliew N. został 9 grudnia zwolniony z aresztu i objęty środkiem zapobiegawczym w postaci dozoru policji z dodatkowymi ograniczeniami. Tymczasem 45-letni Anton H. usłyszał dodatkowy zarzut wyłudzenia kredytów przy użyciu fałszywych dokumentów, a materiały w tej sprawie zostały dołączone z prokuratury rejonowej Warszawa-Żoliborz. W jego przypadku prokuratura wystąpiła o przedłużenie tymczasowego aresztu. Śledczy kontynuują pracę nad wyjaśnieniem okoliczności strzelaniny. Zabezpieczono liczne dowody, w tym przedmioty z mieszkania Antona H., których autentyczność i pochodzenie są obecnie weryfikowane. Prokuratura czeka na opinie biegłych z zakresu genetyki sądowej, daktyloskopii oraz balistyki, które mają rzucić więcej światła na przebieg zdarzeń. W egipskim kurorcie Marsa Alam nad Morzem Czerwonym doszło do tragicznego w skutkach ataku rekina, w wyniku którego jeden turysta zginął, a drugi odniósł poważne obrażenia.
Ofiarami byli obywatele Włoch w wieku 48 i 69 lat. Młodszy z mężczyzn stracił życie, natomiast starszy został ranny i przewieziony do szpitala w Porto Galib. Minister środowiska Egiptu, Jasmin Fuad, poinformowała o zdarzeniu w specjalnym komunikacie wydanym w niedzielę. Władze natychmiast podjęły działania w celu zbadania incydentu oraz zapobieżenia kolejnym atakom. Powołano specjalną komisję do spraw bezpieczeństwa, która ma współpracować z gubernatorstwem Morza Czerwonego oraz innymi odpowiedzialnymi instytucjami w celu wyjaśnienia okoliczności tego dramatycznego wydarzenia. W ramach środków zapobiegawczych ministerstwo zarządziło zamknięcie obszaru, gdzie doszło do ataku. Zakaz kąpieli ma obowiązywać do środy. Podniesiono również stan gotowości w regionie, co ma pomóc w monitorowaniu sytuacji i zapobieganiu kolejnym incydentom. Ataki rekinów na egipskim wybrzeżu są uznawane za rzadkie, jednak w ostatnich latach odnotowano ich wzrost. W ubiegłym roku w Dahab rekin zaatakował kobietę, która straciła nogę, a w Hurgadzie śmiertelnie pogryzł rosyjskiego turystę. W 2020 roku w wyniku ataku w Egipcie ukraiński chłopiec stracił rękę, a egipski przewodnik nogę. 2 lata wcześniej w Marsa Alam znaleziono szczątki czeskiego turysty. Do podobnego incydentu doszło dzień wcześniej w Australii, gdzie 40-letni mężczyzna zginął w wyniku ataku rekina podczas łowienia ryb z rodziną. Drapieżnik zaatakował nagle, chwytając go za szyję. Mimo natychmiastowej akcji ratunkowej mężczyzny nie udało się uratować. Incydenty te przypominają o niebezpieczeństwie związanym z obecnością rekinów w popularnych kurortach turystycznych i konieczności zachowania ostrożności podczas aktywności w wodach zamieszkiwanych przez te drapieżniki. Prokuratura postawiła zarzuty 11 zatrzymanym osobom, w tym 10 obywatelkom Ukrainy i jednej obywatelce Białorusi, które podejrzewane są o dokonanie oszustwa na kwotę 700 tysięcy euro, co stanowi równowartość blisko 3 milionów złotych. Wszystkie zatrzymane to kobiety w wieku od 20 do 28 lat, pracujące w magazynie zwrotów dużej firmy odzieżowej pod Zgierzem w województwie łódzkim. Firma ta prowadzi międzynarodową sprzedaż odzieży za pośrednictwem sklepu internetowego. Prokurator Krzysztof Kopania, rzecznik Prokuratury Okręgowej w Łodzi, wyjaśnił, że mechanizm oszustwa polegał na zakładaniu fałszywych kont klientek na podstawione osoby. Podejrzane zamawiały towary, które następnie odbierały. Po odebraniu przesyłek skanowały kody paczek i wprowadzały do systemu sprzedażowego nieprawdziwe informacje o zwrocie towaru, co skutkowało bezpodstawnym zwrotem pieniędzy na rachunki bankowe należące do podstawionych osób. Dodatkowo wyprowadzoną z magazynu odzież sprzedawały, co przynosiło im dodatkowe korzyści finansowe. Działalność podejrzanych trwała od stycznia 2024 roku. Proceder został wykryty, gdy w magazynie firmy zaczęło brakować towarów, które według systemu miały zostać zwrócone przez klientki.
Policjanci z Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą i Korupcją Komendy Powiatowej Policji w Zgierzu ustalili, że towar znikał właśnie w magazynie zwrotów, gdzie pracowały zatrzymane kobiety. Prokurator Kopania poinformował, że podejrzane usłyszały zarzut dokonania oszustwa w stosunku do mienia o dużej wartości, za co grozi im kara do 10 lat pozbawienia wolności. Po przesłuchaniach kobiety zostały zwolnione, jednak zastosowano wobec nich środki zapobiegawcze w postaci dozoru policyjnego oraz zakazu opuszczania kraju. Sprawa ma charakter rozwojowy, a organy ścigania nadal prowadzą intensywne działania wyjaśniające i zabezpieczające dowody w tej sprawie. Służby ratownicze znalazły zwłoki w gruzach zawalonej kamienicy w Cieszynie w województwie śląskim. Obecnie trwają ustalenia, czy odnalezione ciała należą do dwóch osób, które wcześniej uznano za zaginione w wyniku katastrofy. Komendant Główny Państwowej Straży Pożarnej, nadbrygadier Mariusz Feltynowski, poinformował, że w spalonej kamienicy odkryto ciała dwóch osób. Tragiczne zdarzenie miało miejsce w nocy z soboty na niedzielę, kiedy w budynku wybuchł pożar, co doprowadziło do zawalenia jednej ze ścian. Podejrzewa się, że przyczyną katastrofy była eksplozja butli z gazem. Z budynku ewakuowano 21 osób. 3 osoby doznały lekkich obrażeń, a 2 osoby były poszukiwane jako zaginione. Odnalezione ciała zostały przekazane do dalszego postępowania procesowego, jednak na chwilę obecną nie udało się ich zidentyfikować. Według ustaleń służb do wybuchu gazu mogło dojść w mieszkaniu na drugim piętrze, zajmowanym przez 46-letniego mężczyznę. Informację o jego obecności w mieszkaniu przekazała rodzina, która znajdowała się poza miastem. Żona i dzieci mężczyzny byli w górach, gdy dowiedzieli się o tragedii. Jak poinformowała burmistrz Cieszyna, Gabriela Staszkiewicz, rodzina mężczyzny pozostaje w szoku po otrzymaniu wiadomości o eksplozji. Na miejscu katastrofy pracowało 160 osób z różnych służb ratunkowych, w tym specjalna grupa poszukiwawczo-ratownicza z Jastrzębia-Zdroju, wyposażona w specjalistyczny sprzęt oraz 4 psy poszukiwawcze. Ratownicy przeszukiwali gruzowisko zawalonej kamienicy, która miała wysokość około 20 metrów. Ze względu na niestabilność konstrukcji, strażacy musieli dodatkowo wzmacniać ściany budynku, aby uniknąć dalszych zawaleń. Ogień uszkodził również dwie sąsiednie kamienice, których stan został oceniony przez inspektorów budowlanych. Łącznie z tych budynków ewakuowano 18 osób. Miasto Cieszyn udziela poszkodowanym pomocy, zapewniając jedzenie, napoje i ubrania. Część ewakuowanych znalazła schronienie w miejscowym schronisku młodzieżowym, a pozostali udali się do swoich rodzin. Władze miasta przygotowują również lokale zastępcze dla tych, którzy stracili dach nad głową. Zniszczona kamienica była jednym z najstarszych budynków w Cieszynie, datowanym na XVIII wiek. Miejsce tragedii pozostaje pod nadzorem prokuratury, która prowadzi dochodzenie w sprawie przyczyn pożaru.
Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.